Apple Watch serii 10. Wreszcie doczekaliśmy się jakichś zmian. Systemowo wydarzyło się niewiele. Praktycznie mamy to samo co w poprzednim modelu. Doszły jakieś tam funkcje dla sportowców, pomiar głębokości, gdy pływamy, natomiast mi jeszcze nie było dane przetestować tych funkcji. Takie rzeczy jak rozmowy przez telefon, czy powiadomień i tak dalej, to wszystko jest kopiuj wklej z poprzednich modeli. Najwięcej natomiast wydarzyło się z wyglądu i tutaj mamy przeprojektowaną całkowicie bryłę tego zegarka. Jest cieńszy i to faktycznie czuć. Paski są te same, sprawdzałem. Lepiej przylega do skóry, przyjemniej się po prostu z tym chodzi. Takie detale jak koronka, która zrobiła się bardziej wystająca. Model celular dla przykładu miał czerwone kółeczko na koronce, w tym momencie jest szary, bardziej spójny z wyglądem urządzenia. Są dużo bardziej minimalistyczne otwory w głośniku. Wcześniej mieliśmy podłużny pasek, tam się lubił zbierać brud. Ja osobiście zdecydowałem się na kolor Jet Black. Znamy go z iPhone'a 7 i znamy go z tego, że się okrutnie rysuje. Zobaczymy, jak będzie w tym przypadku. W momencie, kiedy zobaczyłem na stronie Apple'a głęboki połysk, nie było mowy o zakupie innego koloru. Osobiście mam wrażenie, że zegarek jest wykonany całkowicie ze szkła. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, patrząc się na niego, gdzie kończy się szyba wyświetlacza, a gdzie zaczyna się korpus urządzenia. Wyświetlacz od razu zabezpieczyłem folią, żeby nie złapał żadnej rysy, żadnego zarysowania. Zobaczymy, jak będzie z korpusem. I tylko tyle, albo aż tyle się zmieniło, bo na przestrzeni lat Apple nie dawało nam tylu zmian. Te obecne wystarczyły, żebym z chęcią chciał wymienić zegarek na nowy model.